Doznaj nawrotnie, rozszyfruj fałsz, ślepo mi wierząc zrób smutną minę, podejdę i spróbuję twoich ciał w moich rękach. Zmieszczę cię jednym sposobem, a twoje 1500 piosenek. Porozrzucam ich kartki, porwie wiatr. Nie próbuj, nie pozwolę ci zasnąć. Pocałuję w usta, gdy będzie rano. A ty wciąż wierzysz, że pomogę ci. Jesteśmy blisko, spójrz w moje oczy. Widzisz miłość, ja nie. Małe życie to fałsz, nie lico wygrałam. Jestem mądrzejsza, płaczesz na moją suknię. Mówię spadaj, nie wierz, nie ufaj mi. Małe życie to fałsz, to cholera, nie lico, jestem mądrzejsza. Płaczesz na moją suknię, mówię spadaj, wykorzystam cię, aż zginiesz, jak nic. Dziś przeze mnie płakałeś, przytuliłam cię za plecy. Stoję w kącie, niewolniku, zbliż się. Krzywych zębach niosąc bukiet swych tekstów. Zamknę ci usta na klucz. Wykorzystam cię, potem spadaj z mojej posiadłości. Prawda w tym jest, u mnie uczuć brak. Nie znasz mnie, anioł, jak mogłeś dać się tak nabrać? Małe życie to fałsz, nie lico wygrałam, jestem mądrzejsza. <clears throat> Płacisz na moją suknię, mówię spadaj, nie wierz, nie ufaj mi. Małe życie to fałsz, to cholera, nie lico, jestem mądrzejsza. Płaczesz na moją suknię, mówię spadaj, wykorzystam cię, aż zginiesz jak nic. Wykorzystuję, wykorzystuję, wykorzystuję.